Dzisiaj w Ewangelii dowiadujemy się, że Pan Jezus wziął ze sobą Piotra, Jakuba i Jana i tylko ich zaprowadził na górę. Tych trzech spotykamy także na Górze Oliwnej i w chwili największego strachu, trwogi Pana Jezusa. A tamten moment jest zupełnym przeciwieństwem przemienienia. Jednak zarówno tamto wydarzenie, jak i to z dzisiejszej Ewangelii są ze sobą ściśle związane. Widzimy też tu podobieństwo do Księgi Wyjścia, gdzie Mojżesz bierze ze sobą Aarona, Nadaba i Abihu i jeszcze 70 najstarszych spośród Izraela. Tak jak w kazaniu na górze i nocnych modlitwach Pana Jezusa, pojawia się także i tutaj góra jako miejsce szczególnej bliskości samego Boga. Myślimy tu o górze kuszenia, górze Jego wielkiego przepowiadania, górze modlitwy, górze trwogi, górze krzyża, no i wreszcie górze wniebowstąpienia. Góra w swej symbolice jest miejscem wspinania się zarówno w tym wymiarze zewnętrznym, jak i wewnętrznym, jako wyzwolenie od ciężaru codziennego dnia, jako zaczerpnięcie czystego powietrza, jako możliwość zobaczenia nieograniczonego wymiaru stworzenia. Góra, która podnosi ducha i nasuwa myśli o Stwórcy. I dziś na górze przemienienia Jezus staje przed nami w lśniącej szacie. Tak, ta biała szata, lśniąca szata Jezusa w momencie przemienienia jest zapowiedzią naszej przyszłości. W apokryfach białe szaty są symbolem istoty niebiańskiej, szaty aniołów, duchów czystych i wybranych. Święty Jan w Apokalipsie mówi o białych szatach, które będą nosić zbawieni. I dzisiaj dowiadujemy się czegoś nowego. Tutaj, na górze Tabor. Szaty wybranych są białe, ponieważ obmyli je we krwi baranka. To znaczy, ponieważ przez chrzest są złączeni z męką Pana Jezusa, a z kolei Jego męka jest oczyszczeniem, które nam zwraca pierwotną szatę utraconą przez nas grzech. No i przez chrzest zostaliśmy wraz z Jezusem przyodziani w światło i sami staliśmy się światłem. Droga wielkopostna, którą podążamy, ma nam to uświadomić i nas jeszcze bardziej przygotować do tego, byśmy stali się prawdziwym światłem, światłem oświecającym innych ludzi.